Idę sobie z daleka, patrzę, grilla palą. Nie. Dzień dobry, tak jest, w końcu się doczekaliśmy. Wielka inauguracja sezonu Drift Open, pierwsza runda w Toruniu, czyli w miejscu, w którym skończył się ubiegły sezon. W poprzednim roku Jakub Król, kto w tym roku? Zobaczymy, już mam swoich pierwszych pretendentów. Ja nazywam się Krzysztof Klimek i będę waszym przewodnikiem po tegorocznym sezonie Drift Open. A my zrobimy sobie szybko przebieżkę po serwisie, potem wbijamy na briefing i potem wbijamy na tor. Co tam się pany spsuło?
Jest a lot of power i sprzęgło nie daje rady.
Za dużo mocy.
Takie.
W ogóle mam takie dziwne wrażenie, jak popatrzyłem na listę zgłoszeń, dużo nowych twarzy, nowych nazwisk. Nazwisk, których nie kojarzę kompletnie. O, silnik się zmienił, widzę. Mam taki pomysł, czyje to może być auto, bo ono zmieniło właściciela, tak mi się wydaje. Ale porozkminiamy to potem. Niestety Kevin Pisani wczoraj miał troszeczkę problem ze skrzynią. Został mu pierwszy, drugi i trzeci bieg. Obok mnie słyszycie fiołka. Bartek Stolarski przyjechał, więc jest coś więcej ponad listę zgłoszeń. Ogólnie wczoraj było troszeczkę problemu. Michał Wojtan po raz kolejny ma troszeczkę pecha, jeżeli chodzi o Toruń. Silnik mu wdachnął, niestety. Piąty tłok.
Here we go.
Jak macie okazję sami zauważyć, Piotr Pitek-Kozłowski, nowa broń na ten sezon B M W E dziewięćdziesiąt dwa, siedemset koni docelowo strojone na osiemset na etanolu, dwa J Z. Jestem ciekawy, jak wam się podoba wizualnie auto. Ja pozostawię swoje opinie w tajemnicy. Tak, wbrew wszystkim plotkom i niedomówieniom to jest Mazda R X siedem. Chociaż wersje już słyszałem bardzo różne. Nie kto inny, tylko Wojtek Dyjak wraca blisko po siedmiu latach absencji i wraca troszeczkę pechowo niestety, bo klekł mu wczoraj turbo po trzech przejazdach. A my walimy na briefing.
Kasa! Excel nam się skończył i nie wiem, jak to ogarnąć, żeby nowego zapłacić.
So the zone is only.
No to co, briefing skończony, więc teraz uderzamy w stronę odrobiny akcji. Jadziem na ten tor. Jak widać, zawodnicy powoli wyjeżdżają na trasę, więc zaraz zaczynamy! Niekończący się sznur aut ciągnący się do startu. Witamy na Drift Open.
Oczywiście gastronomia elegancko bangla, więc jest szansa wrócić najedzonym i napitym.
Dużo się będzie działo. No i właśnie widzimy to.
I tym razem Subaru B R Z niestety wylądowało daleko, daleko w ziemi, samo nie wyjedzie. Na deserek czeka Was fajna rzecz. Zobaczycie, jak od środka wygląda jazda ponad dziewięciusetkonnym Lexusem dwa J Z-em. Kamil Kalina powrócił do zawodów po no, wielu latach nieobecności i będziemy mieli okazję z nim przejechać się. Ładnie to wygląda w środku.
So tell me, girl, 'cause you know that it should be me. You know.
Coś czuję, że na koniec przejazdu w tym aucie będzie siwo. <laughs> Jeżeli masz auto, które ma ponad dziewięćset koni i po dwóch przejazdach nie masz już opon, to znaczy, że moc się zgadza. Zderzaczek się zesrał. No to kończymy treningi. Przerwa, potem krótki briefing i kwalifikacje. My w tym czasie troszeczkę poszwędamy się po serwisie i zobaczymy, co tam się dzieje. Jak się śmiga?
Na razie kiepsko, bo mamy problemy z przeładowywaniem turbiny. Próbujemy się naprawić usterkę.
Aha.
O, trzeba wprowadzić korekty.
A co się stało? Silnik czy co?
Do, przy odcinka była przy czterech i pół tysiąca obrotów, dlatego na, na treningu nawet nie mogłem tego objechać.
To ja to...
Problem mamy ze sprzęgłem, nie? Bo nie zdążyliśmy założyć innego z serii i kurde jest...
Może seria nie wytrzymywać, no nie?
No, kop, jak kopnie tutaj raz, to jeszcze ten, a jak kopnie dwa razy, to już...
Coś się srają te autka po zimie. Nie przeszkadza panu takie niskie auto?
Nie panu, Damian.
Damian, Krzysiek, nie przeszkadza ci takie niskie auto?
Nie, ja, ja tylko ja właśnie kolegom mówię, że yy, ja w poniedziałek właśnie staram się w miarę go oszczędzać, bo w poniedziałek muszę jechać tu do pracy. Nie?
Właśnie widzę, że to jest typowe daily, tylko że tutaj wsadzony kubeł, pasy.
Tak, to jest Łapa, kiera, skręty, dyferek tam.
Łapa kiera. Czyli wszystko, co jest potrzebne.
Do tego radyjko, ogrzewanie. Właśnie musiałem ostatnio zrobić ogrzewanie, bo mi coś nie działało.
Auto ładnie wygląda, należy się pochwała za to.
Jest szybsze, bo jest bardziej gładkie.
Dokładnie.
Ja ją pomalowałam na fioletowo, dlatego że uważam, że kolor fioletowy jest szybszy.
Możliwe, wszyscy się mylą, że czerwony niby, a tu...
Żółty, żółty
albo żółty akurat. No to co, lecimy powoli na kwalifikacje. Zaczynają się o godzinie piętnastej, troszeczkę po piętnastej, będą do godziny ósmej, może dłużej, czyli po sam zmrok. Pogoda jak na razie bella kutaneska. Przede wszystkim nawaliło dużo kibiców. Jak pogoda sprzyja, kibice są.
And I'm losing my mind for the days, 'cause you and I will never.
Co się Pietrze stanęło, nie skleiło?
No, za szybko chciałem.
Widać było. Ważne, że bez strat.
Take me to a place
Przypominam, że za niedługo widzimy się na Czarnej Górze. Moim zdaniem jednej z najciekawszych, jak nie najciekawszej trasie, górskiej trasie, trudnej trasie, trasie, w której są zmienne warunki atmosferyczne, bardzo długa, prosta trasa, która wymaga przede wszystkim mocy, bo trzystukonne auta niekoniecznie tam sobie radzą.
dwudzieste szóste miejsce Maciej Ciesielski, osiemdziesiąt trzy i pół. dziewięćdziesiąt jeden punktów, miejsce siódme Jakub Król. Pierwsze miejsce dziewięćdziesiąt osiem punktów Paweł Korpuliński.
Niestety niedziela nie zafundowała cudów pogodowych. Każdy w duchu chyba po cichu liczył, że pogoda się uda, jednak już blisko od tygodnia były zapowiadane duże opady deszczu. Tor zamienił się w gigantyczny basen, lodowisko. Auta miały problem, żeby zdobyć troszeczkę tej trakcji, co brzmi dziwnie jak na auta do driftu, które wiadomo, żyją z tego, że nie mają tej trakcji, jednak w tym wypadku ta trakcja była bardzo potrzebna. Wielkie słowa uznania należą się dla mediów, którzy narażali swój sprzęt optyczny. Jak wiemy, optyka nie znosi nawet najdrobniejszych wilgoci, grozi to rozkalibrowaniem albo po prostu zepsuciem sprzętu wartego nie tylko kilkaset złotych, ale czasami kilka tysięcy złotych, więc należą się wielkie uznanie dla wszystkich ludzi, którzy pomimo tak złej pogody pozostali na torze i walczyli o to, żeby zdobyć jak najlepsze materiały, czy to były zdjęcia, czy to były filmy. Jak w tym wypadku, dzięki Kamilowi Drzewickiemu mamy okazję zobaczyć materiały z drugiego dnia zmagań. Co ciekawe, nawet drifterzy, którzy siedzieli w środku aut, mieli problem, bo co chwilę mieli przemoczone buty. Zresztą sami spójrzcie, jak to wyglądało. Zaraz po sesji treningowej i po top trzydzieści dwa uczciliśmy pamięć ważnej dla nas postaci, naszego towarzysza.
I just wanna feel alive.
I czas na same zawody. Nie będę wam streszczać wszystkich par, bo boję się, że brakłoby troszeczkę czasu na to, żeby opowiedzieć o każdej parze wybiórczo, jak to wyglądało. Jednak trzeba podsumować, że wyjątkową klasę pokazał po raz kolejny Bartek Stolarski, Kamil Złotko-Sikora, Jakub Smuszek-Smuszkiewicz oraz kilku innych drifterów, którzy do samego końca, pomimo tak trudnych warunków, walczyli o to, żeby trzymać się blisko przeciwników, narażali swoje maszyny i przy tym fundowali też duże widowisko, chociaż bardziej to przypominało pływanie niż driftowanie.